Cześć, ale potargany jestem. Słuchajcie, w ogóle wychodzę z psem na spacer. Pies wziął swoją ulubioną zabawkę. To jest mój piesek. Zabawka jest tutaj. No i tak chodzimy ulicą. No co tam, Anglia. Dobra, ale nie o tym. Profesor Jacek Czaputowicz, bo teraz już wiemy, dlaczego nie było Polski ani Nawrockiego w Waszyngtonie, powiedział dzisiaj, że Karol Nawrocki tuż przed spotkaniem na Alasce, to jest w ogóle, to jest, słuchajcie, to jest hit, to jest hit. Musicie zostać do końca, bo jak nie polubicie tego kanału, to ja już nie wiem. Więc Karol Nawrocki tuż przed spotkaniem na Alasce rzekomo wykonał e, telefon, była telekon, telekonferencja e, z Trumpem. No i mówi do Trumpa tak, rzekomo. No bo ja tego nie słyszałem, tak mówi profesor Jacek, tak? Czaputowicz, przypomnijmy, że on był ministrem M S Z, yy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło w Polsce. I on mówi do, tak do Trumpa. Słuchaj tutaj, ja wam ze swojej strony, jak ja to widzę. Siema Donald, siema, ustaweczkę robisz na Alasce, super. Słuchaj, bo tam wiesz, yy, on tam będzie cię kłamał i będzie chciał być twardy, ale ty musisz być twardszy i musisz mu przypomnieć o bitwie z bolszew-, o, z bolszewi-, <laughs> o bitwie z bolszewikami, czyli o bitwie warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym. I on zmięknie, wiesz, musisz być twardy. No i teraz moja interpretacja, no trochę tak wiecie, ja to trochę tak y, y, wykoloryzowałem, taki, taka koloryzacja obserwatora życia, ale sobie teraz wyobraźcie, że dzwoni jakiś czterdziestodwuletni szczur do was, który tam w życiu nigdzie nie był, nic nie widział, trenował ustawki, no i tam nikt nie wie o jego przeszłości, o jego dziadku, o jego babci, nie ma majątku, nie robił milionów, nie był na salonach i mówi wam, co macie robić. No i tak sobie teraz wcielam się w Trumpa, wchodzę sobie w skórę i myślę sobie tak, T E E E E E E E, co tu poszło nie tak? Jakiś koleś, którego pchnęliśmy i daliśmy wszystko, żeby wygrał w Polsce. On teraz dzwoni do mnie i mi mówi, jak ja mam rozmawiać z moim kumplem, przyjacielem, miliarderem, z którym nie jeden interes ubiliśmy, nie, nie jedną wódeczkę wypiliśmy, a on mi mówi, jak mam go naparzać. Tak to widzę. <laughs> Oczywiście, czy podejrzewam, czy nie podejrzewam Donalda Trumpa, że tak mógł powiedzieć, ale na pewno Karol Nawrocki pomyślał, że to jest taka ustaweczka, jak zawsze, z chłopakami z Lechii, on wyskoczy, coś tutaj. Yy, dobra, to jak to było na filmiku, wchodzimy na wielkiej piździe i wtedy właśnie Nawrockiemu się chyba Pokoje pomyliły Karolowi, także... Ale już wiemy. I wprost mówi profesor Czaputowicz, że nigdzie nas nie chcą już. Oni nas już po prostu nie chcą jako Polski do rozmów. Oni za naszymi plecami to zrobią. Także cóż, narodzie, uczyniłeś? Miłego wieczoru.